Maja, widziałem twoją e, sesję w Playboyu. Podobała mi się. Wyglądasz super. Masz po prostu figurę idealną.
Nie, to nieprawda. <laughs> No nie, nieprawda.
Prawda?
E, uwierz mi, e, brakuje mi jeszcze do tego, jakbym chciała naprawdę siebie widzieć. E, ale to chyba wynika z tego, że po prostu e, jak każda kobieta mam kompleksy i tyle.
Nie powinnaś mieć kompleksów, bo ja myślę, że tam Photoshopa było bardzo niewiele.
Tak, e, muszę ci powiedzieć, że e, sama wyretuszowałam swoje zdjęcia, w sensie nie ja własnymi rękoma, tylko sama za to zapłaciłam po to, żeby nie przesadzić, żebym nie miała gumowej skóry, po to, żeby, e, żebym nie wyglądała jak lalka i po to, żeby e, tam, gdzie jest czegoś więcej, to więcej zostało. A tam, gdzie jest mniej, to też niech zostanie tego mniej.
Ale myślę, że to też jest zasługa fotografa, fotografki w zasadzie.
Przede wszystkim to jest zasługa Marleny Bielińskiej, którą znam od kilku lat i która jest wspaniałym artystą. Ona jest naprawdę artystą w stu procentach. To jest e, na szczęście doceniana fotografka w tym kraju, bo ma e, niepolski gust e, i e, niesamowite pomysły. A na kobietę to już w ogóle patrzy w taki sposób, jak czasami mężczyzna nie potrafi.
Czy to jest ta sama pani, co robiła, e, która robiła sesję Dodzie do Playboya?
Tak, dokładnie, to jest ta sama pani fotograf.
A, to, to już wszystko jasne. Wszystko się wyjaśniło.
Tak, stąd się znamy tak naprawdę i nawet jak ostatnio z Dodą się spotkałam, to wspominałyśmy tę sesję, bo prawda jest taka, że to jest bardzo, bardzo wyjątkowa dla niej sesja.
Być może ta sesja też e, zostanie umieszczona w jakimś zagranicznym wydaniu pisma. Jest tak dobra.
Mówisz o mojej sesji, tak? Wiesz, chyba nie, nie miałam takiego celu. Dla mnie jakby najważniejsze było to, żeby ze zdjęć w magazynie Playboy nie robić, nie robić jakby sztuki wulgarnej, nie pokazywać nagości w sposób taki dosłowny. Bardzo mi zależało na tym, żeby Playboy powrócił do takich lat, kiedy mnie jeszcze nie było na świecie, ale z książek pamiętam i ze zdjęć lata siedemdziesiąte, kiedy Playboy naprawdę był magazynem numerem je, numer, numer jeden wśród kobiet, które chciały być na okładkach jakichś magazynów, więc na tym mi zależało. Nie wiem, czy to się udało, ale y, cieszę się bardzo z tej sesji i cieszę się z tego, że ludziom się ona podoba. I mężczyznom, i kobietom, bo to jest y, fantastyczne.
Czy czujesz się spełniona?
Wiesz, yy, yy, może się poczuję za piętnaście lat.
Czyli rozumiem, że jeszcze masz dużo do zrobienia po prostu.
Kochana, kocha, przepraszam, e, kochany, proces. To, co ja robię w życiu, to jest e, e, wspinanie się po drabinie swoich marzeń. I za każdym razem, kiedy coś robię nowego, to staram się to realizować e, od A do Z profesjonalnie. Robię mniej rzeczy, ale staram się do nich więcej e, uwagi przykładać. E, I, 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 i myślę, że jeszcze dużo przede mną. Wiesz, ja wizerunkiem zaczęłam się zajmować e, półtora roku temu dokładnie i ym, modą. Zatem spokojnie, jestem, szczerze mówiąc, w zerówce, jeśli chodzi o, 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 o modę w naszym kraju.
A ile jest prawdy, a ile jest plotek w informacjach, że e, chcesz wyjść za Wojtka, mieć dzieci?
Wiesz, na tematy w ogóle moje prywatne nie odpowiadam, bo zachowuję tę sferę dla siebie. To jest, to są bardzo intymne momenty, chwile i prawda jest taka, że, że chyba, chyba, chyba na tym pozostanę. Nie jestem małpą w cyrku, która będzie się chwalić i robić z tego kolejnego newsa w portalach internetowych.
Rozumiem. A jakie są twoje plany na przyszłość? Do, jaki jest twój taki cel? Do czego zmierzasz? Zmienić wszystkie kobiety w Polsce na lepsze.
Bardzo bym chciała pomagać Polkom w taki, w takim dążeniu do wiary w siebie, bo bardzo wiele kobiet, sugerując się stereotypami, jakimiś takimi tradycjami rodzinnymi, niestety zapomina o tym, że jakby o siebie trzeba dbać, żeby, że o siebie trzeba, trzeba, trzeba walczyć czasami i przede wszystkim trzeba myśleć o sobie. Dlatego robię ten program Sablewskiej, dlatego robię mój program Sablewski Sposób na modę i zamierzam w tej kwestii bardzo się rozwinąć, to ci powiem. Tak, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, mam kilka marzeń związanych z wizerunkiem i związanych z modą, ale o tym za jakiś czas.
Jak reagujesz na e, te wszystkie artykuły, które są o sobie, o tobie, że jesteś, e, masz tyle operacji, jesteś przerobiona, że wyglądasz zupełnie inaczej niż kiedyś?
Robert, dbam o siebie, staram się nie przesadzać, jeśli chodzi o medycynę estetyczną. E, Nigdy w życiu nie robiłam sobie żadnych operacji plastycznych i nie mam zamiaru na razie. Jeżeli będę robiła i będę mogła tym samym komuś pomóc, to to o tym powiem. Na dzień dzisiejszy większość rzeczy na ten temat to są plotki, a e, ponieważ różnie wychodzę na zdjęciach, to czasami po prostu wyglądam lepiej albo gorzej, jak normalny człowiek. Czasami mam lepszy albo gorszy dzień po prostu. Także nie przejmuję się tymi plotkami. Każdy ma prawo pisać, co chce, bylebyśmy siebie nie obrażali nawzajem.